Chciałbym się Państwu opowiedzieć o braciach Taraszkiewiczach. Dowódcy oddziału partyzanckiego obwodu WiN Włodawa, jedni z najbardziej bitnych, dynamicznych dowódców podziemia na Lubelszczyźnie po 1944 roku. Pierwszy z braci dowodzący oddziałem to Leon Taraszkiewicz Jastrząb. Urodził się 13 maja 1925 roku w Duisburgu w Niemczech i to jest dość zasadnicza, ważna informacja, bo aby było łatwiej zrozumieć historię rodziny Taraszkiewiczów, ich zawiłe losy, trzeba właśnie wyjaśnić genezę rodziny. Rodzina Taraszkiewiczów ze strony matki wywodzi się z Poznańskiego i jeszcze w okresie zaborów, pod koniec XIX wieku, dziadkowie przyszłych partyzantów Piotr i Jadwiga Sybila wyjechali z Poznańskiego do Niemiec za pracą. Ciężkie warunki właśnie w Poznańskim wygnały ich do Zagłębia Ruhry i tam urodziła im się córka Róża Klara Sybila. Tam ukończyła 8 klas szkoły powszechnej w Niemczech i tam w roku 1914 poznała swojego przyszłego męża Władysława Taraszkiewicza, mieszkańca Włodawy, który został wywieziony podczas I wojny światowej na roboty do Niemiec. Tam urodziły im się dzieci, trzech synów. Leon w 25 roku, Władysław i Edward, przyszły Żelazny, 22 stycznia 1921 roku. W 1925 roku, w maju lub czerwcu, rodzina ze względu na pogarszającą się sytuację w Niemczech postanowiła wrócić do rodzinnej Włodawy Władysława Taraszkiewicza. Tam rodzina osiadła przy ulicy Podzamcze 67, wybudowali dom. Synowie poszli do szkoły. W tym czasie urodziła im się córka Rozalia w 1931 roku. I tak do wybuchu II wojny światowej rodzina żyła jak większość ówczesnych mieszkańców Włodawy. Sytuacja zaczęła się komplikować wraz z wybuchem wojny, <clears throat> kiedy Leon Taraszkiewicz przyprowadził do domu kilku żołnierzy, najprawdopodobniej Korpusu Ochrony Pogranicza, którzy wycofywali się po bitwie pod Wytycznem. Pochodzili ci żołnierze z Kresów. Pomógł im przedostać się na drugą stronę Bugu. Broń, którą zostawili ci żołnierze, Jastrząb schował w warsztacie ojca. Niedługo później Niemcy zarządzili przeszukania i Jastrząb został aresztowany, bo odnaleziono tą broń. Jastrząb, przyszły Jastrząb oczywiście, i jego brat Władysław. Dzięki staraniom matki i ze względu na młody wiek chłopaków zostali oni zwolnieni. Cały okres okupacji niemieckiej był bardzo dynamiczny dla Jastrzębia. Był kilkakrotnie aresztowany, trzykrotnie udało mu się uciec. W tym czasie, jeszcze na początku, na przełomie 39-40 roku, Edward Taraszkiewicz i Władysław Taraszkiewicz zostali wywiezieni na roboty do Niemiec, a Leon, tak jak już wspomniałem, był kilkakrotnie aresztowany. Po ostatnim aresztowaniu pod koniec 1943 roku został przewieziony z Chełma do więzienia na zamku w Lublinie. Tam podczas przeprowadzania go z siedziby Gestapo pod Zegarem z powrotem do więzienia na Zamek Lubelski udało mu się uciec i po krótkim ukrywaniu się u ojca chrzestnego swojej siostry podczas powrotu do Włodawy napotkał oddział sowieckiej partyzantki kapitana Anatolija Krotowa Anatola. Jastrząb, jako że nie miał większego wyboru, przyjął propozycję wcielenia go do tego oddziału i przez najbliższe pół roku do wkroczenia Sowietów na tereny powiatu włodawskiego w lipcu 1944 roku działał właśnie w tym oddziale partyzanckim. Najprawdopodobniej był dowódcą grupy zwiadu, posługiwał się dobrze językiem niemieckim, także rosyjskim. <clears throat> Otrzymał w efekcie za służbę w tym oddziale order Czerwonej Gwiazdy i stopień lejtnanta, czyli porucznika. Po wyzwoleniu tym, po wkroczeniu Sowietów na teren Włodawy i tym umownym wyzwoleniu oczywiście, które wyzwoleniem nie było, Jastrząb powrócił do normalnego życia, zajął się pracą w swoim zawodzie, czyli był masarzem, pracował w masarni u Franciszka Dejera. Otrzymywał oczywiście propozycje z resortu bezpieczeństwa, intratnych stanowisk, w nowym, formującym się resorcie bezpieczeństwa, jednak wszystkie konsekwentnie odrzucał. Przez manipulację zastępcy szefa Włodawskiego Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego Bronisława Pajączkowskiego pod koniec 1944 roku, dokładnie 18 grudnia 1944 roku, cała rodzina Taraszkiewiczów, matka, ojciec, 13-letnia siostra i Leon Taraszkiewicz zostali aresztowani. Pajączkowski, jako że rodzina Taraszkiewiczów nie dała się, nie pozwoliła się ograbić w majestacie prawa, z zemsty spreparował dokumenty, powołał fałszywych świadków i oskarżył rodzinę Taraszkiewiczów przez wzgląd właśnie na urodzenie się <clears throat> matki i jej synów w Niemczech, oskarżył ich o współpracę z okupantem niemieckim podczas wojny. Zostali wywiezieni do Wojewódzkiego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Lublinie, gdzie po krótkim okresie matka, ojciec i siostra zostali skierowani do obozu pracy w Krzesimowie pod Lublinem. Natomiast Jastrząb transportem 13 lutego 1945 roku został wywieziony do obozu w Błudku Nowinach koło Suśca na Zamojszczyźnie. W trakcie przewożenia 15 lutego on i jeszcze dwóch aresztantów zdołało uciec. Jastrząb powrócił na tereny powiatu włodawskiego i nawiązał kontakt z konspiracją, dokładnie z komendantem rejonu drugiego Klemensem Panasiukiem Orlisem, który ukrywał się wraz z kilkoma partyzantami Armii Krajowej właśnie na terenie gminy Wola Wereszczyńska. Jastrząb wszedł w struktury oddziału Delegatury Sił Zbrojnych i wraz z Tadeuszem Bychawskim Sępem rozpoczął służbę w podziemiu. Był ochroną komendanta rejonu drugiego, Orlisa. W czerwcu 1945 roku Tadeusz Bychawski-Sęp zginął i Jastrząb przejął od niego obowiązki dowódcy oddziału, który powoli rozrastał się coraz bardziej. We wrześniu 1945 do powiatu włodawskiego na rozkaz inspektoratu chełmskiego WiN przybył Zygmunt Szumowski-Komar i rozpoczął organizowanie włodawskiego obwodu WiN. Jego zastępcą został Klemens Panasiuk-Orlis, a Jastrząb nominalnie został awansowany na komendanta oddziału partyzanckiego obwodu WiN Włodawa. Był to oddział dyspozycyjny i ochronny Komendy Obwodu WiN. Oddział w pierwszym okresie, pierwszego półrocza podejmował akcje przede wszystkim przeciwbandyckie, zaopatrzeniowe. Były to działania przeciwko skomunizowanym wsiom, przede wszystkim ukraińskim, jak Hołowno. Ale główny nurt działań oddziału, już wtedy kilkunastoosobowego, skupiał się na likwidacji pospolitego bandytyzmu, który rozrósł się w warunkach powojennych do zastraszających rozmiarów. Oddział do końca 1945 roku osiągnął stan liczebny około 15-20 ludzi. W ramach doraźnych działań, gdy wymagała tego sytuacja, z placówek terenowych z 5 rejonów obwodu Win-Włodawa byli dokoptowywani poszczególni żołnierze i wtedy często oddział mógł liczyć nawet 30-40 ludzi. Od początku 1946 oddział partyzancki Leona Taraszkiewicza Jastrzębia zintensyfikował działania. Rozpoczął od poskromienia <clears throat> ukraińskich wsi Zienki i Górki. Były to wsie, w których gro mieszkańców popierało nową władzę komunistyczną. Udostępniona była im broń przez resort bezpieczeństwa. Wielu funkcjonariuszy UB wywodziło się z tych wsi. Jastrząb na czele 20-osobowego oddziału wjechał do tych wsi, rozbroił mieszkańców i wydał ostrzeżenia. Kolejną akcją wyjątkowo spektakularną było 5 lutego zajęcie miasteczka Parczew, gdzie ukrócono samowolę społeczności żydowskiej, dość licznie wówczas zamieszkującej tą miejscowość, która uchwyciła w ręce cały handel, prześladowała mieszkańców okolicznych, nie pozwalała im na normalne funkcjonowanie. Także resort bezpieczeństwa, tak zwana milicja ochrony miasta, składał się w dużej mierze z funkcjonariuszy <clears throat> pochodzenia żydowskiego. Jastrząb na czele około 50-osobowego oddziału wzmocnionego bojówką Piotra Kwiatkowskiego Dąbka wkroczył do Parczewa, rozstrzelał trzech funkcjonariuszy ochrony miasta i wycofał się po zarekwirowaniu kilku towarów, kilkunastu samochodów z towarem. Kolejne miesiące przynosiły coraz bardziej spektakularne akcje oddziału. Oddział się coraz bardziej rozrastał, dołączali dezerterzy. <clears throat> Kolejne akcje wyjątkowo spektakularne to zaraz po Parczewie starcie w ciągu, trzy starcia tak naprawdę w ciągu 3 dni, 6, 7 i 12 lutego z grupami operacyjnymi ścigającymi <clears throat> Jastrzębia pod Marianką, Łowiszowem, Wielkim Łanem. Trzykrotnie Jastrząb rozbija pościg i wychodzi z opresji cało. Następnie zajęcie w kwietniu lotniska sowieckiego pod Lubowierzem. Następnie w maju zasadzka, w którą wpada sekretarz Komitetu Powiatowego Polskiej Partii Robotniczej Józef Kiełb i starosta powiatowy Rycerski. Jastrząb przekazuje Kiełbia i Rycerskiego komendantowi obwodu. Na rozkaz komendy obwodu sekretarz PPR-u zostaje zlikwidowany. Kolejne akcje to wyjątkowo dynamiczne tak zwane akcje kolejowe. Kilka akcji na stacji kolejowej w Gródku. Na szczególną uwagę zasługuje akcja z 7 czerwca 1946 roku, kiedy oddział Jastrzębia rozbija pluton NKWD. Podczas zatrzymania pociągu dochodzi do walki, gdzie ginie 9 NKWD-istów. Zostaje też zlikwidowany jeden funkcjonariusz UB z Białej Podlaskiej, Jan Pojmaj. <clears throat> W połowie roku, kiedy zostaje sfałszowane referendum 30 czerwca 1946 roku, sytuacja na terenie powiatu włodawskiego radykalnie się zmienia. Komuniści intensyfikują swoje działania przeciwko podziemiu, by przygotować teren, a dokładnie spacyfikować teren przed zbliżającymi się wyborami 1947 roku. Niemniej, pomimo pojawienia się w terenie coraz większej ilości grup operacyjnych, oddział Jastrzębia wyjątkowo dynamicznie działa. Nawiązuje współpracę z grupą Narodowego Zjednoczenia Wojskowego Stefana Brzuszka Boruty. Wcześniej już w maju 1946 roku dokonują spektakularnego rajdu, gdzie rozbijają posterunek w Łęcznej. Następnie zatrzymują pociąg na stacji w Stulnie, rozbrajają pluton wojska. Jedną z najważniejszych akcji, najbardziej wyjątkowych można by powiedzieć, bez precedentu w skali całego kraju, jest zasadzka urządzona właśnie razem z oddziałem Boruty na trasie z Chełma do Lublina. 18 lipca 1946 roku w zasadzkę wpada samochód, w którym, jak się okazuje, podróżuje Julia Malewska, siostra prezydenta ówczesnego Bolesława Bieruta. Siostra zostaje wraz z rodziną, z mężem, synem i synową, zostają internowani i przewiezieni na kolonię Krasne w powiecie włodawskim. Tam po 3 dniach, po spotkaniu z komendantem obwodu, rodzina Bieruta zostaje zwolniona i wypuszczona. Teren jest spacyfikowany, wrzucona jest ogromna ilość wojska w poszukiwaniu rodziny Bieruta. Jastrząb Rozformowuje oddział czasowo na polecenie komendy obwodu. Jednak w tym czasie sytuacja, która w tym terenie panuje, doprowadza do tego, że komendant obwodu Zygmunt Szumowski-Komar rezygnuje ze swojej funkcji, przekazuje obowiązki Klemensowi Panasiukowi Orlisowi, dotychczasowemu zastępcy, i wyjeżdża do Wrocławia. Oddział mimo nasilenia obław i pacyfikacji działa nadal dynamicznie. We wrześniu organizuje zasadzkę, w której odbija 9 aresztowanych w Ostrowie Lubelskim członków placówki tamtejszej. Prowadzi kolejne akcje kolejowe w Gródku, w Parczewie, ale perłą w koronie akcji tego oddziału jest atak na Włodawę i na struktury resortu w tym mieście. 22 października 1946 roku oddział Jastrzębia około 17 wjeżdża do Włodawy, zajmuje komendę powiatową milicji bez jednego wystrzału, a następnie <clears throat> w trakcie walki przy Urzędzie Bezpieczeństwa zostaje uwolnionych 80 ludzi. Jastrząb ponosi straty dwóch ludzi z jego oddziału ginie, jednak jest to naprawdę wyjątkowa akcja, doskonale przygotowana. Ginie trzech funkcjonariuszy UB i jeden ukraiński zdrajca z OUN. Po tej akcji coraz bardziej teren jest pacyfikowany, zbliżają się wybory. Jastrząb mimo tego działa dość prężnie, oddział jest dość liczny i można by rzec kolokwialnie przemyka się między kroplami, zadając komunistom bardzo dotkliwe straty. <clears throat> Jednak 24 grudnia w wieczór wigilijny na kolonii Wola Wereszczyńska dochodzi do wydarzenia bardzo tragicznego, które partyzanci określili później jako krwawa Wigilia. Z powodu zdrady jednego z członków placówki osaczają funkcjonariusze UB i KBW oddział 13-osobowy w kolonii Wola Wereszczyńska. Podczas wycofywania się ginie dwóch ludzi, Zdzisław Kogut Ryś i Józef Milaniuk Słoń. Ciężko ranny zostaje Albin Bojczuk Lew i jeden z partyzantów, Stanisław Pakuła Krzewina, otrzymuje postrzał w nogę. Partyzantom udaje się wycofać i pomimo tych strat już pod koniec roku, 31 grudnia 1946 roku, <clears throat> następuje powszechna mobilizacja. Oddział bierze udział w jednej z najbardziej spektakularnych, największych, można może o tak powiedzieć, akcji, kiedy połączony oddział obwodu WiN Włodawa i obwodu WiN Radzyń Podlaski biorą udział w ataku na struktury resortu w Radzyniu Podlaskim. Niestety akcja nie przynosi spodziewanego efektu, jest wykonana z opóźnieniem. Partyzantom nie udaje się opanować najważniejszych newralgicznych punktów oporu w mieście. Są zmuszeni wycofać się nad ranem 1 stycznia 1947 roku. Grupa Jastrzębia wychodzi z Radzynia jako ostatnia, dochodzi do Okalewa, gdzie 1 stycznia jest osaczona przez grupę operacyjną 40-osobową KBW i UB z Radzynia Podlaskiego. Szybka reorganizacja <clears throat> grupy pozwala na rozbicie doszczętne pościgu i Jastrząb wycofuje się do kolonii Sarnów pod Siemieniem, gdzie spotyka się z oficerami Radzyńskiego Obwodu WiN. Uzgadniają, że zaatakują stacjonującą w Siemieniu grupę ochronno-propagandową KBW z Bydgoszczy. Jastrząb pomimo tego, że odradzano mu tą akcję, zdecydował się zaatakować tą grupę. W nocy z 2 na 3 oddział Jastrzębia podszedł pod budynek gminny, w którym stacjonowała grupa KBW. Co ważne, już uprzedzona w stanie podwyższonej gotowości bojowej ze względu na działania właśnie w Radzyniu w nocy sylwestrowej. Jastrząb, podchodząc do budynku, w którym stacjonował oddział KBW, nie odpowiedział na wezwanie o hasło i w tym momencie padły strzały ze strony wartownika. Jastrząb został ciężko ranny. Oddział rzucił się do ataku i po kilku minutach budynek został zdobyty, żołnierze zostali rozbrojeni, jednak dowódca otrzymał bardzo ciężkie obrażenia, poniósł bardzo ciężkie obrażenia i został załadowany na furmankę i przez jednego z członków obwodu WiN Radzyń Podlaski był wieziony na placówkę miejscową, by sprowadzić do niego lekarza. Niestety rany okazały się śmiertelne i po kilkunastu minutach Jastrząb zmarł już w nocy 3 stycznia 1947 roku. Został dowieziony na placówkę pod Siemieniem. Tam przygotowano ciało do pochówku i członkowie miejscowej konspiracji w nocy 5 stycznia pochowali Leona w anonimowej mogile z napisem na krzyżu jedynie, na tabliczce widniał jedynie napis Leon.
<clears throat> Ta mogiła mogła w ten sposób funkcjonować przez te wszystkie lata. Ciało Jastrzębia nie zostało odnalezione tylko właśnie dlatego, że zostały zachowane zasady konspiracji. Dopiero w 1991 roku odbył się ponowny uroczysty pochówek, czy inaczej może msza uroczystości pogrzebowej Jastrzębia, postawiony został nagrobek. Pod koniec 2016 roku na wniosek siostry dowódców Rozalii Taraszkiewicz, Otta, przeprowadzono ekshumację szczątków Jastrzębia z mogiły w Siemieniu i przeniesione zostały one do Włodawy na cmentarz wojenny przy ulicy Lubelskiej, około 300 metrów od ich rodzinnego domu. 15-16 lipca 2017 roku z ceremoniałem wojskowym odbył się uroczysty pogrzeb Leona Taraszkiewicza Jastrzębia.